Samochód do góry. Ściągamy najpierw tą metalową, tą plastikową obudowę, która idzie tutaj. Jest ona na trzy wkręty, e, trzy śruby, przepraszam. Ta, ta i tu. Klucz dziesiątka. Ściągamy to. Dalej pojawia nam się już filtr, który jest tu. Czyli tak, mamy F A P, mamy tu śrubę, tu śrubę i na trzynastkę mamy, na, przepraszam, na czternastkę mamy śrubę tu, w tym miejscu, czyli bardziej od przodu. Później ściągamy tutaj te, te złączki, jedną, drugą, tą musimy zgnieść i po dostaniu się mamy gotowego tutaj. Tak wygląda. Dobrany środek do mojego em, samochodu to jest Peugeot pięć tysięcy osiem jeden sześć w dieslu. S, y, przeszło tam sto koni. E, jest sytuacja taka, że musimy teraz to napełnić, więc gotowy środek podłączamy do butelki, odpinamy górny zawór, tutaj ten, który był tutaj. Tu będziemy, tu będzie się nam odpowietrzać wtedy, kiedy my będziemy lać już gotowy środek. Leci. Ci. Napełnia nam się nerka, tak zwana. Tam nie wycieka nic. Czyli na tą chwilę jest ok. Gdy już napełnimy nasz zbiornik płynem, prawie cały pełny, jeden litr starcza na około czterdziestu tysięcy przejechania. Musimy pamiętać, że dawkę jedną na, na bak to za każdym razem pobiera sobie automatycznie wtedy, kiedy na około dziesięć sekund odstawio-, otwarty mamy wlew paliwa. Czyli jest sytuacja taka, podjeżdżamy na C P N, e, tankujemy i gdy otworzymy nasz bak w samochodzie, to po dziesięciu sekundach, że tak powiem, następuje informacja, uzyskuje informację, że tankujemy, więc dawka jedna idzie na bak, więc najgorszym, najgorszą sytuacją w tych silnikach jest tankowanie za pięćdziesiąt sto złotych, dlatego że nawet jak będziemy mieli zatankowane te dziesięć litrów paliwa, to dawka będzie taka sama, bo komputer nie widzi, ile tankujemy, więc najlepiej w tych silnikach wziąć i tankować za nieco więcej, żeby jak najwięcej tego płynu nam starczało. Dlatego w tym momencie ja miałem informację na, na komputerze, informował mnie, że tego płynu już nie ma, a było prawie z pół zbiornika, z uwagi właśnie na wcześniejszą moją wcześniejszy mój brak wiedzy o dotyczący tankowania. Tankowanie za pięćdziesiąt sto złotych, bo zawsze szybko, szybko, bo niepotrzebny pełny bak. A tu jest błąd. Niestety Francuz wymyślił to, że nie, musi być sytuacja taka, że musi być tankowane więcej i wtedy ten płyn starcza nam na dłużej. I po prostu będzie tak, jak książka pisze. Więc w tym momencie już po nalaniu, odczepieniu tego, tu nam nic nie kapie, z powrotem bierzemy i montujemy nasz zbiorniczek tak jak to było. Pamiętamy tutaj o tych właśnie wsówkach, tu i tu, i mamy je o tu. Trzeba to po prostu ładnie dopasować i wsunąć. O, o tu. Dobra, niestety muszę to zrobić dwoma rękami. Udało mi się już to włączyć, <laughs> włączyć, wsunąć. W tym momencie wpinamy kostkę zasilającą, ta, która nam właśnie szczytuje do komputera informacje na temat naszego płynu, ile go tam zostało. I tutaj o, druga złączka, dobra, jest. I w tym momencie dokręcamy tak. Tu śruba na czternastkę. Tu musimy przymocować tą blachę. I wtedy już obudowę tą plastikową, którą tu mamy, na trzy śruby dziesiątki. I bierzemy się wtedy już tylko i wyłącznie za komputer, czyli musimy sprawdzić, jak wygląda w tym momencie całość po, z-, po, po zrobieniu, po odpaleniu. Prawdopodobnie będzie trzeba tutaj już jakąś diagnozę zrobić komputerową, ale to zaraz.